Halo, halo. Korzystając z okazji, że trochę korków tutaj jest, trochę, kurczę, jadę 5 km, słuchajcie, 30 minut, to może sobie pogadam trochę. A propos, nie chcesz tego robić, o co w tym wszystkim chodzi? Bo zobacz, wiele razy takie coś słyszę, tak? Szczególnie u początkujących przeważnie, tak? Że on się w tym coś tam nie widzi, tak? Że on po prostu nie chce na przykład tam jechać na event, albo on nie chce porozmawiać z drugim człowiekiem, ale no, że generalnie on nie chce tego robić, tak? Czyli tutaj powiedzmy, czy zarabiać dodatkowe pieniądze, czy tam, nie wiem, wstawić jakiś komentarz na Facebooku, czy tam, no cokolwiek związane z naszym biznesem, tak, który robimy, społecznościowym właściwie, który opiera się na ludziach. Działamy z ludźmi, tak, i po prostu tutaj to jest biznes ludzi, buduj sukces na sukcesie innych ludzi, ale no nie chcą tego robić, na przykład, nie chcą, tak, coś tam mówią, że się w tym nie widzą i tak dalej, nie? No to ja ci zadam pytanie, tak, czy do swojej roboty to ty chcesz chodzić? To jest takie dobre pytanie, nie? Bo wiesz, my nie robimy czegoś w życiu dlatego, że my chcemy, w większości przypadków, szczególnie jeśli chodzi o zarabianie pieniędzy, tak? Ty nie chodzisz do roboty dlatego, że ty chcesz, tylko chodzisz do roboty, żeby mieć ten końcowy rezultat, tak? Czyli zarobić pieniądze, mieć na opłacenie rachunków, tak? I tak dalej, i tak dalej, nie? Czyli jakby to, co my robimy w większości przypadków, to niekoniecznie my chcemy, tak? I tak samo, wiesz, albo inaczej, nawet sportowiec, tak? Nawet ci zawodowi sportowcy, uwierz mi, że oni nie kochają jakby treningów, tak? Codziennych. Tego zapierdalania codziennie, wiesz, tego, że właściwie nie mają kiedy się zregenerować, napinają i tak dalej, wiesz. Oni tego nie lubią, oni tego nie chcą robić, ale wiedzą, że to jest konieczne, tak, do tego, żeby później osiągać dobre rezultaty, tak? Czy wygrywać w różnych zawodach, tak? Być dobrym piłkarzem, czy cokolwiek, gimnastykę trenować dobrze i wygrywać, tak? Także tak samo tutaj, ja kiedyś usłyszałem od jednego mentora, tak? Mi powiedział: Marcin, ty nie chcesz tego robić. Ty nie chcesz tego robić, ty nie chcesz budować tego biznesu, tylko ten biznes jest potrzebny po to, dla ciebie i dla innych ludzi, żeby mieć końcowy rezultat pod tytułem dwa parametry, jak ja zawsze mówię, i czas, i pieniądze. Czyli co? Żeby w pewnym momencie swojego życia robić to, co się chce.
Po to jest potrzebny ten biznes. Ten biznes jest jak mechanizm, nie? Czyli ty nie masz kochać firmy, z którą współpracujesz, ty nie masz kochać produktów, które ona daje, tylko masz kochać ten mechanizm. Tak? W robocie swojej ty nie kochasz tego mechanizmu, bo ten mechanizm ci nic nie daje. On ci daje tylko i wyłącznie tą wypłatę comiesięczną, nie? Ale jakby nie jest w stanie, nawet jak będziesz kochał bardzo mocno tą swoją robotę, swojego szefa będziesz kochał, to on ci nie da efektu końcowego pod tytułem w pewnym momencie po 3-5 latach pracy czy 10 latach pracy w swojej robocie szef ci powie, słuchaj, to teraz już nic nie musisz, siedzisz w domu, a wypłata ci będzie spływać, tak? Wiesz, nawet jeśli pokochasz tą robotę, to to ci nie da tego, tak? Tak samo tutaj. Jeśli chcesz mieć nieprzeciętne rezultaty i chcesz w pewnym momencie być na tak zwanej emeryturze, nie mając 65 lat na karku, tak? To po prostu musisz zainstalować w swoim życiu pewien mechanizm, który ci to umożliwi. I tym właśnie mechanizmem szczególnie jest właśnie biznes sieciowy, tak? Marketing sieciowy, gdzie jesteś w stanie w pewnym momencie swojego życia pokochać to swoje życie. Dlaczego? No bo nie będziesz nic musiał w pewnym momencie. Czy nie będziesz nic robił? To też nie jest tak, nie? Bo wszystkich, których znam, w ciągu swojego całego życia poznałem, to są ludzie, którzy nawet dzisiaj nie muszą nic, a robią cały czas. Tak? Znam ludzi, którzy cały czas podróżują po świecie, wpływa im na konto 100-150 tysięcy na miesiąc i oni cały czas robią coś. Dlaczego? No bo to kochają, tak? Czyli jakby pokochali tą robotę w pewnym momencie. No trudno później nie kochać roboty, jak się ma takie przepływy, tak? Co miesiąc, nie? Ale na samym początku tej roboty nie będziesz kochał. Mało tego, przez 2, 3, 5 lat możesz tej roboty nie kochać, tak? Dlaczego? Bo ta robota polega na tym, że użerasz się z ludźmi, tak? Poznajesz ich problemy. Ten tam mówi, że ma problem z tym, ten się nie może dogadać z żoną, z mężem, ten tam nie może się dogadać z wnukiem, z wnuczką, z córką, z synem i tak dalej, tak? To jest kontakt z ludźmi, gdzie ludzie mają cały czas problemy, tak? To nie jest tak, że wiesz, przychodzi ci człowiek i mówi, dobra, słuchaj, ja jestem czystą kartką papieru i zapiszemy historię od nowa. Nie. Każdy z nas ma swoje problemy, każdy z nas ma swoje wyzwania i ty, jako człowiek, który działasz z ludźmi, a ten biznes polega na tym, że działasz z ludźmi, masz do czynienia z problemami tych ludzi. I im więcej tych problemów, tym paradoksalnie ci więcej płacą w tym biznesie. Czyli im więcej problemów rozwiążesz, tym bardziej ci płacą, tym więcej ci płacą. Ale ty nie chcesz tego robić, tak? Jak ja wchodziłem do biznesu tam 2008-2009, to ja miałem, za przeproszeniem, w D problemy innych ludzi. Ja miałem najwyższy priorytet, to były moje problemy, które polegały na tym, że nie miałem po prostu pieniędzy.
Tak? I zapierdalałem, robiłem to, co trzeba zrobić po to, żeby w pewnym momencie móc wyjść z tego kołowrotka. Nie? Ale ja nie kochałem tego procesu. I powiem Ci mało tego, po 12 latach ja dzisiaj też nie kocham, wiesz, najbardziej na świecie tych wszystkich problemów, które są w tym biznesie. Ale wiem jedno, że problemy są wszędzie. I w robocie są problemy, i w biznesie, który prowadzisz, powiedzmy, jako jednoosobowa działalność gospodarcza i tak dalej. Wszędzie są problemy. Tylko w większości z tych mechanizmów te problemy nigdy się nie kończą. Tak? Czyli jeśli chodzisz do roboty i za mało zarabiasz, to prawdopodobnie ten problem się nigdy nie skończy. Jeśli dzisiaj prowadzisz swoją działalność gospodarczą, a większość dzisiaj działalności po prostu się kładzie z miesiąca na miesiąc, bo po prostu no nie opłaca im się, tak? Ja z wieloma przedsiębiorcami rozmawiam i mówię: Marcin, fajnie, dzisiaj był ostatni dzień, gdzie miałem otwarty tam swój sklep, swój to, swój tamto, bo się po prostu nie opłaca. Czyli też są te problemy, tak? Tylko że rozwiązanie tych problemów nic nie da w perspektywie czasu, bo za chwilę przyjdą kolejne obwarowania, kolejne powiedzmy jakieś tam nowe wały, nowe łady i wał nowego ładu i ład nowego wału i tak dalej. Czyli po prostu nic to nie da. I tak samo tutaj. Problemy ludzie będą mieli zawsze, tylko później im więcej tych problemów rozwiążesz, czyli będziesz miał 50, 100, 150, 200, 300, 500 osób w biznesie, to im więcej tych problemów rozwiążesz, tym większe będziesz miał wynagrodzenie, paradoksalnie, tak? Czyli tak to działa. Ale uwierz mi, że ty nie chcesz tego robić. Tak? To nie jest tak, że do biznesu sieciowego wchodzą ludzie, którzy się obudzili pewnego dnia i powiedzieli sobie, marzyłem zawsze, żeby działać w biznesie sieciowym. To tak nie działa. Mój drogi, to tak nie działa. Tak? Biznes sieciowy jest tylko i wyłącznie mechanizmem do tego, żeby w pewnym momencie twojego życia powiedzieć, dobra, ja dzisiaj mogę, ale nie muszę. Tak? Tylko i wyłącznie to jest mechanizm. Tak? Czyli żebyśmy mieli jasność. Fajne są firmy różne, fajne są produkty, ale ty nie będziesz kochał tego biznesu. Nigdy w życiu. Uwierz mi, nawet po kilku, kilkunastu latach nigdy nie będziesz kochał tego. Nie będziesz po prostu chciał tego robić, ale będziesz wstawał, będziesz to robił tylko i wyłącznie dlatego, że mechanizm prowadzi cię do momentu, w którym więcej możesz i więcej nie musisz. Rozumiesz? Nie? Albo mało co musisz. O, może tak, nie? Czyli to jest takie spostrzeżenie i bardzo ważne, żebyśmy to zrozumieli, bardzo ważne, żeby szczególnie osoby, które wprowadzają kolejne osoby, żeby to pojęły, że nowa osoba, która będzie wchodzić do biznesu, ona nie chce tego robić, ale jeśli jest bardzo mocno zdeterminowana, żeby poprawić swój byt, to po prostu będzie to robiła. Dlaczego? Bo to na początku jest robota. Jest taka zasada 1, 3, 1, 3, 5, 7. Dokładnie nie pamiętam teraz, jak to leciało, ale w każdym razie Pierwszy rok w tym biznesie to jest takie zapoznawanie się, poznawanie, o co tu w ogóle chodzi. To jest tak naprawdę pokonanie wszelkich paradygmatów związanych z tym, co ci wpoili w szkole, na studiach i tak dalej. Czyli jakby poznajesz branżę, sprawdzasz, w czym jest rzecz, tak? 3 lata to tak naprawdę zarabiasz, powiedzmy, dodatkowo, można powiedzieć, albo no, możesz zarobić sobie tą wypłatę, którą teraz masz po 3 latach pierwszych, tak? Po 5 latach zarabiasz bardzo dobre pieniądze, powyżej średniej krajowej, tak? A w ciągu 7 lat stajesz się top, jeśli oczywiście cały czas napinasz mocno, to tak w skrócie, po 7 latach jesteś top półką, powiedzmy, tak? Po 7 latach możesz dojść naprawdę do konkretnych rezultatów. Ale jak widzisz, to jest proces. To nie jest tak, że w pierwszym tygodniu, w miesiącu po prostu pojawią się nie wiadomo jakie rezultaty. Czasami tak się zdarza, bo twoja poprzednia, powiedzmy, praca, twoja poprzednia rola, którą miałeś w swoim życiu, predestynuje cię do tego, żeby szybciej pewne rzeczy zrobić, bo pewne rzeczy już w swoim życiu przerobiłeś, tak? Ale jeśli dzisiaj nie miałeś nic do czynienia ze sprzedażą, nie miałeś nic do czynienia z ludźmi, nie miałeś nic jakby doświadczenia z prowadzeniem zespołu, tak? Z komunikacją jakąś, tak? Z relacjami i tak dalej, to jest po prostu taki proces dla ciebie, czyli 1, 3, 5, 7. I uwierz mi, że przez te 1, 3 do 5 nie będziesz chciał tego robić. Po prostu. To nie jest rozrywka, to jest robota. Będziesz musiał się upierdolić za przeproszeniem w błocie. Tak? Naprawdę. Będziesz się musiał urobić jak świnia. Czasami po 16 godzin na dzień, jeśli oczywiście będziesz chciał z tego mieć rezultaty później docelowo, nie? Także pamiętaj, mój drogi, ty nie chcesz tego robić, ty nie chcesz ćwiczyć, nie chcesz chodzić na treningi, chcesz grać mecz i zdobywać bramki. Nie chcesz biegać codziennie, robić rozbiegania 10-15 kilometrów, nie chcesz tego robić, chcesz jechać na olimpiadę. Tak? Ty nie chcesz jako pianista, wiesz, codziennie po 3-5 godzin ćwiczyć różnych tam chwytów i tak dalej, tylko chcesz po prostu zagrać na konkursie na przykład, nie wiem, chopinowskim. Rozumiesz? Paradoksalnie jest tak, że chodzimy do tej roboty i nie widać końca, bo wiesz, chodzisz do zwykłej roboty i tak naprawdę nie lubisz tego procesu, no bo uwierzcie mi i albo daj znać mi nawet w komentarzu, no nie kochasz tego, że wstajesz o 6 rano. Zgadza się czy nie? No to zobacz, nie masz tak naprawdę końca tego, tak? Nie masz tego końca, bo nie widzisz końca, nie? A i tak chodzisz, i tak zapierdalasz codziennie, i tak wstajesz o godzinie, której nie chcesz, i tak słuchasz szefa, którego nie lubisz, i tak po prostu robisz to, czego nie lubisz. No to pytanie jest proste, tak? Czy nie lepiej przez 1, 3 do 5 lat zacząć robić to, czego naprawdę nie chcesz, ale mechanizm może cię uwolnić, czy łazić i robić to samo przez cały czas, bez perspektywy końca? No bo wiesz, jaka jest perspektywa końca, tak? W Polsce. 65 lat. Jak nie podniosą.
No i wtedy to się nażyjesz. Wtedy to się nażyjesz. W wieku 65 lat, jak dostaniesz 2 koła albo 3 na emeryturze, to wtedy się nażyjesz. Wtedy zawojujesz świat. Naprawdę? Także pamiętaj, ty nie chcesz tego robić. Ty chcesz mieć rezultat. I ten rezultat możesz mieć, jeśli poświęcisz, zainwestujesz następne 3-5 lat na zupełnie nową profesję. Do tego zachęcam. Miłego dnia. Pa.